Czy wiesz, jak prawidłowo przygotować swoje auto na długą trasę? Co jest ważne, na co zwrócić uwagę, co skontrolować? Mam na imię Mateusz, jestem ekspertem Valvoline Polska i dziś omówię dla Ciebie najważniejsze punkty Twojego auta. Po pierwsze, koniecznie sprawdź stan ciśnienia w oponach. Absolutna podstawa i bez tego nie powinieneś wyjeżdżać z garażu. Po drugie, sprawdź system klimatyzacji. Koniecznie użyj naszego produktu Valvoline Airco Cleaner. Kliknij tu i zobacz, jak samemu zadbać o klimatyzację. Sprawna i działająca klimatyzacja to nie tylko bezpieczeństwo Twoje, ale i Twojej rodziny. Teraz pora na szybką kontrolę płynu. Oczywiście sprawdzamy poziom oleju silnikowego, płynu chłodniczego, płynu hamulcowego i płynu do spryskiwaczy, aby na długiej trasie niczego Wam nie zabrakło. Sprawdź swoje wycieraczki. Jeśli pióra są już zniszczone, koniecznie je wymień. Jeśli nie wiesz, jak to zrobić, zobacz film z instrukcją na naszym kanale. Jeśli masz sprawdzone wszystkie punkty i są one sprawne, jesteś gotowy. Możesz ruszać. Pamiętaj, zasubskrybuj nasz kanał i kliknij dzwoneczek, bo kolejne materiały już wkrótce.